A Norfolk night, the world is cold. We stand
Jesteśmy pod kolejnym muzeum, słuchajcie. Pod Muzeum Saaba. Zawsze chciałem tutaj przyjechać, a teraz nadarzyła się okazja, żeby to muzeum odwiedzić. Dużo ciekawsza lokalizacja niż Muzeum Volvo. Zobaczcie, jakaś zabytkowa lokomotywa, tutaj jest zwodzony most. Także idziemy pozwiedzać Muzeum Saaba i oczywiście zabieram Was ze sobą. Zamienimy się na chwilę w pilotów i zobaczymy, co tutaj w Muzeum Saaba będziemy mogli zobaczyć. Czego mi zabrakło w Muzeum Volvo, od razu Wam powiem na gorąco. Modelu XC70, czyli wiecie, modelu, który jest kluczowy dla marki Volvo. Nie wiem dlaczego, 2 lata temu też nie było i teraz też nie ma, także apeluję do twórców wystawy, żebyście po prostu wstawili tam chociaż pierwszą, może drugą generację XC70, bo to jest naprawdę ważna rzecz. Wchodzimy.
We are not alone. Within my reverie, there's holy light. Without an honor, we stand and fight. A Norfolk night, the world is cold. We stand surrounded.
W środku bilet kupiony, 120 koron, także taniej niż Volvo. I zaczynamy zwiedzanie. Przy wejściu witają Was 9 trójki w cabrio. Tutaj chyba ostatni wypust 9 trójki, która była dostępna w 2014 roku. Wersja Aero. Także co, przełączamy kamerę i podziwiacie razem ze mną Muzeum Saaba. Model NG w sedanie 9.5. Miałem taki samochód, co prawda w podstawowej wersji. Tutaj macie z 2010 roku. Wszyscy się śmieją, że jest to samochód jak Opel Insignia, ale gwarantuję Wam, że ten samochód jest zupełnie inny, dużo więcej miejsca w środku. To jest bardzo rzadki model, czyli 9.5 NG Kombi. Ich jest wyprodukowanych, słuchajcie, 14 albo 17 sztuk tylko. Także to jest mega rzadki temat. Jakieś horrendalne kwoty ogólnie za tą wersję kombi te samochody osiągają. Z przodu no to wygląda identycznie, aczkolwiek dla fanów marki to jest taka rzadkość mega, tak? Czyli samochód, który praktycznie nie występuje, no 14 bodajże albo 17 sztuk, o ile się nie mylę. Wszyscy oczywiście widzą w nim Insignię, ale to z Insignią naprawdę nie ma nic wspólnego. Przez to też Saab splajtował. Obok mamy, słuchajcie, 9.4X.
No i ten samochód to już w ogóle jest mega rzadkość. On na jakiejś podstawie, na współpracy z jakimś SUV-em został wyprodukowany, ale no nie pamiętam, powiem Wam szczerze teraz na podstawie czego. No i dobra, słuchajcie, kujemy żelazo póki gorące. Nie wiem, czy się tędy wchodzi, czy tędy wchodzi. Nie no, zaczynamy od klasyków, także zaczynamy od staroci. Wiecie, ja się na Saabach generalnie nie znam, ale jako fan szwedzkiej motoryzacji, no musiałem tutaj być. I powiem Wam szczerze, że też to muzeum już mi się podoba. Zobaczcie, jakiś tutaj prototyp EV1, 85 rok. Zobaczcie, jak wyglądały szwedzkie samochody, jak wyglądały prototypy w 85 roku.
Within my reverie, there's holy light. Without an armor, we stand and fight.
Tutaj kolejne prototypy. Tu jest w ogóle taka sala z koncept karami. To jest ten 9.4 koncept, ale mnie to interesuje. 9XR w 2008 roku zaprezentowany. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda. Naprawdę, no dla mnie wygląda przekozacko ten projekt. Jest taka kupeta. Chyba w cabrio akurat tu jest wersja. Tutaj macie typowe coupé. Takie piękne felgi. Naprawdę może się to podobać. Tutaj macie 9X też, ale nie wiem, czym się od siebie różnią. Na pewno dachem te koncept kary. Idziemy dalej. Tutaj jest prawdziwy sztos. Aero X w 2006 roku. Zobaczcie, jak to wygląda. Jakie koło, jaki długi przód. Przekozacki sprzęt. Ten koncept został pokazany w 2006 roku. Jest w 100% na paliwo 100% etanol. No i to jest koncept roku generalnie ogłoszony. Miał pokazywać, jak będą wyglądały Saaby przyszłości. No i powiem Wam szczerze, jakby te Saaby tak wyglądały, a naprawdę 9.5 NG, na przykład przód, zobaczcie, ma dużo nawiązań do tego koncept caru. No to powiem Wam szczerze, że to by była turbo sprawa, żeby taki samochód się pokazał. No mi się mega podoba. Zobaczcie tył, jak on wygląda, zresztą widzieliście na przebitkach. Coś pięknego, jak wygląda ten wydech. Dzieło sztuki. Aero X. Ja nie jestem, mówię, naprawdę, nie jestem jakimś mega fanem Saabów. Miałem kilkanaście Saabów w ofercie. Ale to, co wygląda, jak to wygląda w środku. Coś pięknego. Nie dziwię się, że został ogłoszony koncepcyjnym samochodem roku 2006.
Y'all see me flying, never drop down, smoking high in my I am not round, I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on. The commander and the
Jakieś karykatury, także nie będę Wam pokazywał. 9X Concept 2001 rok. Brzydko to wygląda. Tutaj 9.3X. Też trochę taka karykatura. Pokażę Wam wnętrze koncepcyjnego wozu. Materiały użyte. Wiecie, koncept cary to są takie auta, żeby pokazać, co można generalnie i co będzie wprowadzane, z jakich materiałów można użyć, żeby samochód wyprodukować. To jest 2002 rok. No ale no tamten samochód naprawdę robi mega robotę. Tutaj macie kolejną wystawę po kolei. Zobaczmy sobie, co tutaj jest zaprezentowane. Na pewno auta zabytkowe. Dosyć duża też wystawa, powiem Wam szczerze, jak na markę, która już nie istnieje, to mają się generalnie czym pochwalić. Zaraz przejdziemy sobie do tamtego miejsca. Także popodziwiajmy, co jest tutaj w tej sali. No dużo mniejsze muzeum na pewno niż Volvo, no bo tam mamy jednak piętro i tak dalej. Tutaj jakiś ciekawy wóz. Zobaczcie, śmieszny. Mamy oczywiście silniki, mamy oczywiście też historię Saaba związaną z lotnictwem. Saab Safari, nie wiem, czy ktoś widział taki samochód. Takie, zobaczcie, zgrabne kombi. No ja takiego auta nie widziałem. To jest 900 Safari, 81 rok. Wygląda zacnie. I na pewno to jest gratka dla kolekcjonerów. Samochód policyjny na 900, 86 rok. Tutaj bardzo fajna 900 w cabrio. Zobaczcie, w jakim pięknym lakierze. To jest perła. I zobaczcie, jaki środek. Manual. Piękne bordowe skóry, naprawdę. Robią mega wrażenie. Zaraz ogramy sobie ten samochód, bo zasługuje na to. Piękna sztuka. No i ten charakterystyczny kształt dla Saaba. Nie ma drugiej takiej marki, która by robiła samochody właśnie w takim kształcie.
for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque. Never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone.
Dosyć współczesny samochód, jeszcze możecie go spotkać na drogach. SAAB SVC, 99 rok. Nie wiem, dlaczego SVC, bo dla mnie to jest 9 piątka. Podejrzewam, że jakaś tu jest ciekawostka z nim związana. Zaraz się doczytam, o co chodzi. To po prostu ciekawostka, bo ten samochód powstał, ale nigdy nie trafił do sprzedaży. Tutaj jest jakiś nowoczesny silnik 1.6 z różną opcją sprężania. Podczas jazdy na przykład na autostradzie to sprężanie się zmniejsza. 1.6 silnik, słuchajcie, uturbiony o mocy 225 koni w 99 roku. Także naprawdę no coś takiego, wiecie, nowatorskiego. Jest tutaj wszystko dokładnie opisane, także jak ktoś z Was będzie, to sobie wszystko dokładnie sprawdzi. No i tutaj mamy przykład e-Power. Co to jest e-Power? Generalnie SAAB to wymyślił, czyli przystosował pierwszy chyba, jako pierwszy silniki do jazdy na etanolu. Były silniki dwupaliwowe, czyli mogliście jeździć na benzynie właśnie i na etanolu, na paliwie E85. Właśnie tak też tutaj jest opisana historia tego modelu, tego ciekawy wóz. Stworzony, słuchajcie, na 40-lecie Saaba, słuchajcie, model 900 chyba turbo. Tak, w 2017 roku. Na Saaba 99 turbo model, 40-lecie. Właśnie SAAB stworzył taki jeden egzemplarz w jakimś specjalnym kolorze, ze specjalnym wzorem felg. To jest 9 trójka. No kolor naprawdę wyjątkowy. Jakimiś tutaj dodatkowymi przeszyciami, pierdołami w środku. Zobaczcie, jakiś zegar do ładowania specjalny. I oni to stworzyli właśnie w 2017 roku dla fanów Saaba. No przecież już 9 trójka nie była produkowana. Oni to stworzyli jeden taki egzemplarz, żeby po prostu pokazać fanom Saaba, jakie auta mogliby jeszcze robić. No coś wspaniałego.
This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing fucking intact. Leaving nothing behind. Hey, yo, you been hacked. You safe hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey, yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on that we on. Hey, bitch, you been whacked. I kill 'em all, feel 'em mother.
Stoi kanarkowy, żółciutki, piękny SAAB 900. Tutaj jakaś wersja SVO 900 Turbo, Wigen pakiet. I powiem Wam szczerze, miałem takie auto, no nie w tym kolorze. Zobaczcie, jaki środek przepiękny, też żółty. No auto jest w topowej wersji. Właśnie w tym pakiecie Wigen w trzydrzwiowej wersji robi mega wrażenie. Zaraz sobie go tutaj ogramy i pokażemy na zbliżeniach, jak ten samochód się prezentuje.
Klasyczne felgi trójramienne. Piękne auto, naprawdę piękny stan. Fajnie, że takie auta się udało zachować.
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap, homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down, oh cops round, pedal pressing on the gas.
Macie znów ciekawostkę, czyli współpracę Saaba z marką Subaru. To chyba było przed jeszcze współpracą z General Motors. No tutaj ewidentnie mamy Subaru Legacy, a tak naprawdę nazywa się to Saab 9.2 X Aero. W 2004 roku powstał taki twór. No szczerze, ja bym nie pokazywał tego w muzeum, no bo to nic z Saabem wspólnego za bardzo nie ma. Felgi, zobaczcie, nawet wzór jest typowo Subarowy, a nie Saabowy. Dwulitrowy silnik, no to tutaj może być silnik z Saaba ewentualnie, czterocylindrowy. I obok też kolejny twór, który nie był dobrze odebrany generalnie na rynku, czyli 9.7X. I to jest bodajże współpraca z Subaru Tribegą, z tego co się orientuję. No i tu bardzo brzydki obraz, zobaczcie, auto w muzeum po prostu siedzi, jest nie w pełni sprawna pneumatyka, albo z tyłu mamy poduszki. Także to taka kiepska, że tak powiem, część historii tej marki. Powodów, dlaczego ta marka przestała istnieć. Po prostu złe wybory, jeżeli chodzi o kooperację. Dobra, słuchajcie, przechodzimy na tą halę, bo tu na tej hali dzieje się magia. Mamy naprawdę przepiękne egzemplarze starych modeli Saaba. Poczynając tutaj mamy, słuchajcie, Saaba 9.5, 78 rok. Tutaj taka ala kupetka 9.6 V4, 80 rok. Obok już taki bardziej współczesny model, czyli 9.9, 84 rok. No tutaj to już typowo współczesny, tak jakbyśmy cofnęli się w czasie i byli w salonie przy wyborze nowego auta. 9.5, 2010 rok, czyli ostatnia edycja, potocznie nazywany paskudą, ze względu na to, że ten samochód jest zarejestrowany, z tego co widzicie, ze względu na to, że po prostu ten przód nie do końca się wszystkim podobał. No i w wersji zwykłej na pewno nie robi wrażenia. W wersji aero mi się osobiście ten model sprzedażowy Saaba, czyli 9 trójkę, najbardziej popularną generalnie. No i ten model mocno jeszcze podtrzymał życie tej marki, ze względu na to, że bardzo dobrze się sprzedawał. No ale wiemy, jak to wszystko się skończyło. Dla mnie takim Topowym modelem właśnie jest ten model, który tutaj stoi, czyli SAAB 9000 w wersji aero. Kojarzę takie samochody po prostu, że to były mega, mega szybkie samochody na swoje czasy. Bardzo rzadko spotykane. No ten egzemplarz jest naprawdę w topowym stanie, w pięknym kolorze. No i z czym jeszcze kojarzę ten model auta? Że tymi autami jeździli tylko i wyłącznie lekarze lub prawnicy, ale linia w wersji aero i te klasyczne trójramienne felgi naprawdę robią mega robotę. 3 turbo, 225-konny. No i samochód zgrabny, taki typowy SAAB. Dla mnie kwintesencja tej marki i jeden z fajniejszych modeli. No już teraz osiągający bardzo wysokie ceny. Jest to po prostu auto już klasyczne. No i może się podobać. Mi osobiście się 9000 SAAB bardzo podoba. Lecimy dalej. Zrobimy sobie krótkie ogrywki jeszcze tego pięknego egzemplarza.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Dalej z wystawą. Tutaj trzydrzwiowe nadwozie coupé. SAAB Sonet, 74 rok. Tak się prezentuje. Bardzo ładny egzemplarz. Pierwszy raz widzę na oczy taki samochód. Obok chyba coś podobnego. Zaraz zobaczymy, jak się nazywa. Nigdy nie widziałem takiego auta. To jest też Sonet, ale wersja 3. No, ciekawe samochody. Tutaj mamy kolejne silniki. Zobaczcie, zaprezentowane. To są konstrukcje typowo Saaba, tak? Nie żadna konstrukcja oplowska wsadzona w Saaba, tylko konstrukcja Saaba. Tutaj macie 9.3 Turbo X z 2008 roku i to jest mega poszukiwany temat generalnie na rynku. To jest SAAB z napędem 4x4, charakterystyczne właśnie dla Turbo X-a felgi. Tak się prezentuje ten model. Trójka w cabrio. Można spotkać, można kupić jeszcze ten model przedliftowy. Zobaczymy, czy międzylift, bo wychodził jeszcze model, że macie już deskę poliftową. Deska przedliftowa, czyli to jest typowy przedlift. Obok też 9 trójka w sedanie. Też model przedliftowy, 2003 rok, 9 piątka, stara 98 rok. Tutaj 900 w kupecie. No i obok SAAB w sedanie 9000 CD. Dużo ładniejszy moim zdaniem jest 9000 właśnie w tym pakiecie Aero, to jest po prostu turbo. Tutaj mamy 900 w Cabrio, 87 rok, w bardzo ładnym stanie w wersji turbo. Tutaj macie zwykłe 9000 bez aero. Można sobie właśnie porównać. Zobaczcie, bez aero i w pakiecie aero. No robotę ogromną robi aero. Dalej 900, 79 rok. Tutaj piękny, zobaczcie, zwróćcie uwagę, piękny ten kolor perłowy oni sobie wymyślili. Złote wstawki. Tutaj mamy 9.9 Turbo, 78 rok. No w tym kolorze, na takiej feldze prezentuje się wyśmienicie. No te Saaby 9.6, VR jakoś tak specyficzne. Specyficzne auta, trzeba je po prostu kochać. Nie mój gust na pewno, ale pokazuję Wam, bo na pewno są też fani. Widzicie, drzwiczki otwierane pod wiatr. Także tak to wygląda. No co, widzę jakieś schody. Także wchodzimy na górę. Tam mamy jeszcze jakąś wystawę chyba sportowych samochodów.
You're the battle's won, still kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Platforma. Zobaczcie, z samochodami sportowymi. Przepięknie jest to zaprezentowane. Podłoga szklista. Tutaj stoi jakiś wyścigowy sprzęt. Sonet z 56 roku. Jest historia tego auta opisana. Numery rejestracyjne są, czyli auto jest zarejestrowane. Zobaczcie, jak to w środku wygląda. Widać już upływ czasu przy tym samochodzie, ale lakierniczo jest odbudowany w stanie perfekcyjnym. Obok kolejny, tutaj jakaś wyścigóweczka sobie stoi. Tutaj kombi, zobaczcie. To chyba mega rzadkość jest. Bardzo zgrabne. No dużo ładniej mi się podoba niż te takie wydmuszki. Tutaj jakaś taka ala Porszawa, zobaczcie. Saab Sonett 2, 66 rok. Można się pomylić. Felgi bym tylko zmienił. Mamy 9.9 Saaba w wersji rajdowej. No, może się podobać. Naprawdę, widać, że ten samochód swoje przeżył. Tutaj kolejna wersja rajdowa w wersji też 9.9 Turbo Grupa A. Tutaj przepiękny egzemplarz też. Bardzo fajne felgi kute. 9.9 Turbo Rally z 79. Zobaczcie, jakie fajne światła mamy z przodu. Tutaj naprawdę te auta przeszły sporo. I zobaczcie, co stoi na końcu. Wersja wyścigowa 9.3. No powiem Wam szczerze, że nie kojarzę, żeby ten samochód kiedyś mi się pojawił, ale wygląda mega. To jest taki odpowiednik chyba, nie, to coś mocniejszego. Chyba DTM to będzie jakiś. Na auto widać, że na pewno jeździło w wyścigach przekozacko. No i obok dwa egzemplarze Saabów 900.
W wersjach rallycrossowych. Tak się prezentują. No tutaj mocno, mocno dostał ten egzemplarz po tyłku, ale wygląda naprawdę, wygląda to fajnie. Tutaj mamy taką wystawę z krótką historią generalnie Saaba i współpracy z różnymi firmami. Tutaj mamy fajny rzut z góry na muzeum, pokażę Wam. No dużo mniejsze jest to muzeum, nie ma co oszukiwać. No ale też marka SAAB już dawno nie istnieje, tak? Więc też nie mieli za bardzo tutaj, nie mają aż tak potężnej historii, jeżeli chodzi o samochody. SAAB generalnie słynie z silników lotniczych i to do tej pory generalnie produkują.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Cofnijmy się do tego kombiaka. Słuchajcie, to jest protoplasta wszystkich 9 piątek, 61 rok, SAAB 9.5. Zobaczcie, jak wyglądał pradziadek wszystkich 9 piątek. Tak była zarysowana pierwsza linia właśnie tego auta i szczerze dosyć ładnie ten samochód wygląda. Może się podobać. Kombiaczek no dosyć mały jak na dzisiejsze warunki, ale na pewno jest to gratka dla kolekcjonerów. Fajna rzecz, że w całym muzeum są porozstawiane różne fotele z modelów Saaba na takich stelażach i możecie sobie spokojnie usiąść i w takim fotelu posiedzieć i zobaczyć, jakie to są wygodne fotele. Myślę, że bardzo fajna propozycja, szczególnie, że sobie siedzę w towarzystwie takiego jegomościa. No powiem Wam szczerze, zrobił na mnie mega wrażenie. W dzisiejszych czasach Polestar, czyli Volvo elektryczne, Polestar chyba on się nazywa One, no ma zbliżone kształty, aczkolwiek nie zapominajmy, że ten SAAB powstał, słuchajcie, w 2006 roku. Więc no przekozacki ten koncept car był. No szkoda, że takie auto nie weszło do produkcji. Coś pięknego.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No
Koniec tak naprawdę wystawy. Jeszcze Wam pokażę tutaj te samochody, które stoją. No idziemy zobaczyć, czy są jakieś gadżety związane ze Szwecją. No ten fajny kolorek, nie powiem, naprawdę wygląda przekozacko. No i Turbo S na wejściu w czerwonym lakierze. Robi robotę. Zobaczcie, może się naprawdę podoba. 93 rocznik. No i tutaj macie sklepik, że pokażę Wam, co generalnie można kupić. Dużo mniejszy asortyment niż w Muzeum Volvo. Jakieś koszulki, kubeczki, tego typu rzeczy. No i oczywiście nawiązanie do lotnictwa. Samoloty, odrzutowce, smyczki. Tak się to generalnie prezentuje. Moje zwiedzanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi się podobało bardzo. Fajne muzeum, super skonstruowane, fajnie przedstawiona wystawa. Ciekawych rzeczy naprawdę możecie się tutaj dowiedzieć. Jeżeli jesteście fanami motoryzacji, to jest to na pewno miejsce dla Was. Jeżeli miałbym porównać obydwa muzea, no to na pewno Volvo ma więcej eksponatów. Tutaj mi się mega podoba to, że wszędzie stoją te fotele z samochodów i możecie sobie na nich po prostu posiedzieć, a niektóre są mega wygodne. Wystawa wiadomo, że mniejsza, no bo też i marka jaka SAAB dużo mniejsza niż Volvo, jeżeli chodzi o samochody osobowe, ale uważam, że naprawdę warto było tutaj przyjechać i obejrzeć. To jest niecałe 80 km od Göteborg. Zresztą wpiszecie sobie w Google Maps Muzeum SAAB czy Muzeum Volvo, to Wam to po prostu wyskoczy. Także co, ja się zbieram, lecę na swoją bazę i pewnie niedługo troszeczkę popracuję w Szwecji. Dowiecie się, co będę dalej robił w relacjach na Instagramie, na Facebooku. Myślę, że coś tam mam do odebrania, do nagrania, ale na razie odpoczywam, zwiedzam i po prostu penetruję Szwecję, Skandynawię, bo naprawdę Skandynawia na mnie robi mega wrażenie i gorąco Wam polecam, jeżeli nie macie planów wakacyjnych, to sobie właśnie przyjedźcie do Szwecji i pozwiedzajcie, bo warto. Także trzymajcie się, na razie.
They'll be calling me royalty.